Siemano, witam was w kolejnym odcinku Daily. Dzisiaj jesteśmy w Brandenburgu. Niestety wylosowało się dosyć słabo. Mam mega dużą turę. Co prawda część jest na domkach, jakieś, nie wiem, trzydzieści do czterdziestu procent tury może, reszta na kamienicach. Mam sto pięćdziesiąt sześć stopów, sto dziewięćdziesiąt pięć lokalizacji i znowu prawie trzysta paczek, dwieście osiemdziesiąt pięć. Także no jest dosyć ciężko. Pierwszy blok na naszej liście. Byłem już raz na Brandenburgu, tylko że wtedy miałem same kamienice i dostałem trzydzieści trzy stopy rescue, jeśli dobrze pamiętam. Także no, tak to wygląda. Hallo, bitteschön. Ciao. W tej okolicy też byłem. Tutaj zaraz będziemy mieli misję, bo jak widzicie, albo nie widzicie, to te bloki z tej strony nie mają w ogóle wejść. I trzeba wjechać przez ten łuk, który tam jest, co jest no nie lada wyzwaniem, powiem. No ale na szczęście jeszcze nie teraz. Tam stopy będziemy mieli później. Też tutaj ostatnio byłem, to wjeżdżałem tutaj chyba na pięć razy, że wiecie, wjechałem i wysiadałem, żeby zobaczyć, czy na pewno nie zahaczam, bo naprawdę może się tak zdarzyć. Teraz nie wiem, co to jest, niby numer jedenaście, ale jakaś nazwa Hausverwaltung. Hausverwaltung. Aha, to jest chyba firma. Pakiet. Ciao. Mega szybko poszło. Jedną paczkę mamy do piątki naprzeciwko. Jestem ciekawy, czy uda mi się dzisiaj wyrobić bez rescue. Może się uda, ale pewnie będę do końca czasu pracy robił. Wejdzie do skrzynki? Nie. Trzeba zadzwonić. Ciao. Teraz mamy paczkę do jakiegoś lekarza. Chyba. Nie wiem, szukam jakiś ten. To jest Nora. Für Papę? A, okej. Vielen Dank. Ciao. Miła pani nam pomogła, wzięła od nas paczkę, powiedziała, że to jest tutaj. Takich ludzi naprawdę szanuję, bo to naprawdę bardzo ułatwia, że wiecie, widzą, że szukam tego, po prostu zapytać się, do kogo jest ta paczka i albo nakieruję, albo weźmie tą paczkę. Naprawdę, mega, mega to jest miłe. Zobaczcie w ogóle, jakie zarąbiste osiedle. Byłem tutaj ostatnio, tylko że miałem, żeby was nie skłamać, chyba dwadzieścia trzy paczki i z osiemnaście lokalizacji tutaj, nie? Każda inna klatka. Nie wiem, z godzinę to chyba robiłem. Hallo, Entschuldigung, ich habe ein Paket für also Tür aufmachen.
Ja, natürlich, kein Problem, legen Sie ihn vor der Tür.
Okay, danke schön. O kurde. Jaki pan miał głos, jaki ten, jaka, jaka jakość domofonu w ogóle.
Nie wiem, nie mają właśnie napisanych nazwisk. Paczka już leży. Też zostawimy. Jedną paczkę wsadzimy do skrzynki. Ciekawe, czy to się zmieści. Dobrze. Weszło. Dobra, i teraz mamy numer cztery A. I nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale wydaje mi się, że z tamtej strony, bo to można obejść, jest cztery D i cztery C, a cztery A będzie za tym budynkiem, ale no to zaraz to sprawdzimy, bo na mapie w ogóle te oznaczenia się nie zgadzają. Nie wiem w sumie czemu. Może jakieś po prostu za nowe osiedle, albo Amazon jeszcze nie zaktualizował tych map. Ogólnie to jest tutaj numer, tylko że jestem zbyt ślepy, żeby zobaczyć, <laughs> jaki to jest i muszę tam podejść. Dobra, cztery A. Jest, są skrzynki na zewnątrz, więc szybka akcja. Tak nie będzie. No i lecimy teraz do cztery C. Tam mamy sześć paczek. Ogólnie mega dużym plusem tego, że jest lód, taka chlapa, jest to, że po prostu tego baga się o wiele lżej ciągnie. Ale fajny Mercedes. Patrzcie. Taką już mógłbym jeździć. O, drzwi mamy otwarte, ale w sumie jak już powiedziałem o aucie, o tym Mercedesie, to wyświetlił mi się dzisiaj TikTok jak Makówka Music. Nie wiem, może ktoś jej nie kojarzy, ale to jest taka dziewczyna, co nagrywa sobie vlogi z rodzicami. Dosyć kontrowersyjna postać w internecie. Odbiera nowe auto z salonu. Po prostu śmieszą mnie komentarze ludzi, którzy się tak spłakali pod tym filmem i jej pisali: no, ale przecież to nie jest twoje auto, dopóki płacisz leasing, to nigdy nie będzie twoje. Ale co to w ogóle jest leasing, to sobie każdy może wziąć, jakby co? Nie, nie każdy może sobie wziąć leasing. Mega mnie to ogólnie śmieszy, że ludzie są tacy zazdrośni i po prostu ktokolwiek bierze jakieś auto i po prostu się tym pochwali, to te komentarze o tym leasingu mnie tak śmieszą, jakby jeśli to jest takie proste i takie super tanie, to czemu ludzie nie jeżdżą super autami i sobie nie biorą w leasing? Bo po prostu tak nie jest i nie wiem, taka zazdrość ludzka mnie mega denerwuje. Nie wiem, dajcie znać, co wy o tym myślicie. Dobra, muszę sobie zapisać, kto gdzie mieszka. Ja robię tak, że odpalam konwersację z Magdą na WhatsAppie i po prostu wpisuję nazwisko i numer piętra. Hi. Doręczone. Zaczniemy sobie od samej góry. Tak będzie najłatwiej przekalkulować, kto gdzie mieszka. Dobra. Zostawimy, mieszkają na samej górze i mają tylko jednego sąsiada obok, więc... Mhm, tutaj już paczka zostawiona, bo nie ma klienta. No i ostatnia paczka. Pani ma nawet napisane, żeby zostawić przed drzwiami, więc nie będziemy się szczypać. Też jej nawet nie ma. Kurde, dosyć szybko poszło. Myślałem, że będzie o wiele gorzej. Hi.
Schön. Ciao. Ogólnie pokażę wam coś. Fajny burger tutaj jest. Znaczy fajną ma nazwę. Nie wiem, czy jest dobry, ale nazywa się Brandenburger. A jesteśmy w Brandenburgu. Mega fajnie ktoś to wymyślił. Jakoś mi się humor poprawił, bo przyszła mi paczka do Polski, którą zamówiłem. Szła aż z Francji, także jaram się, ale co to przyszło, to zobaczycie na vlogach z Polski, w przygotowaniach na naszą podróż. Mamy w planach właśnie zrobić takie trzy cztery vlogi z naszych przygotowań, więc zostawcie suba, żeby nie przegapić tych odcinków. Ciao. Mega stara kamienica, w ogóle taka typowa niemiecka, bym powiedział. Oby się zmieściło do skrzynki. Mamy ciekawą funkcję, która jest mega rzadko spotykana w Amazonie. To jest bardzo dziwne, powinno być w każdym. Mianowicie mamy dostęp jednym kliknięciem. Kliknę odblokuj i drzwi powinny się otworzyć. Zarąbiste. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, ale jest to świetne. Pyk. Uff, zmęczyłem się. Jakiś zlot kurierów się zrobił. Tam D P D, tu G L S, ja. Tam jeszcze jakiś jeden kurier, ale nie wiem skąd. Naszego klienta nie ma, ale mają napisane, żeby zostawić paczkę pod drzwiami. Tylko ciekawe, czy ktoś nam otworzy w ogóle. Dankeschön. Otworzę, czy to będzie tutaj? Jest. Jakie strome schodnie. Właśnie doręczyłem do pani paczkę i dostałem paczkę żelków. Mega miło. Akurat mi się coś słodkiego chciało. Ale powiem wam, że takie gesty naprawdę robią dzień kurierowi. Jakby taka paczka żelków, nie wiem ile może kosztować, nawet pewnie nie pięćdziesiąt centów, ale jakie to jest po prostu miłe. Kolejna mała koperta, idealnie do skrzynki. Bardzo mi się podoba na Brandenburgu to, że wiele osób schodzi na dół po paczki i że w większości przypadków e, skrzynki są na zewnątrz. To też dużo ułatwia i przyspiesza tę pracę. No i dobra, wjeżdżamy teraz w ten łuk, co wam mówiłem o nim. Nawet nie wiem, jak tu wjechać, bo jakiś debil tutaj zaparkował, ale no muszę jakoś to zrobić umiejętnie. Dobra, chyba git będzie. Aż muszę sobie okno otworzyć. Nie, muszę wyjść. Muszę wyjść, zobaczyć, czy dobrze wjeżdżam. Dobra, chyba będzie git. Z tej? Też git. Dobra, damy radę. Po prostu jadę prosto. O jest, dobra. Udało się. Mega schiza jest. Ja naprawdę wolę sobie wysiąść, zobaczyć, czy na pewno przejadę, sprawdzić to, niż musieć płacić za auto i się denerwować potem. E, hallo, Entschuldigung, ich habe ein Paket für... Kannst du Tür aufmachen, bitte? Dankeschön. Ja, ich mache to. Danke. No i elegancko pani wzięła paczkę. Dwie paczki do skrzynki. Numer uno.
O, numero dos. eins, zwei, drei, vier. To jedyne rzeczy, które umiem po niemiecku. To uczucie, gdy mija ci kolejny rok w Niemczech przy użyciu Dankeschön i mit Karte bitte. Mamy godzinę piętnastą, zostało mi sto piętnaście stopów, sto trzydzieści osiem lokalizacji i dwieście piętnaście paczek. Dosyć sporo. Za jakieś pół godziny zrobię sobie przerwę, bo już się robię głodny. Jezu, teraz otworzyła mi klientka i tak pachniało takimi faworkami. O, Jezu, wieki tego nie jadłem, ale bym sobie wszamał. Kolejny raz mamy lokera, w sensie kolejny raz, pierwszy raz dzisiaj, ale w ostatnim odcinku też miałem. No ostatnio rzadko mi się trafiają. No, która się otworzy? Ja myślę, że ta. Tak jak ostatnio. Dzięki. Łapka, komentarz i subskrypcja. No i podbicie filmu oczywiście, nie? Jak mógłbym was prosić, widzowie. Widzicie? Wejdzie. Mamy dwie paczki do doręczenia. Połączyłem sobie dwa stopy, bo tutaj lipa z parkingiem, a mamy trójkę i jedynkę. Miejmy nadzieję, że będzie w domu.
Ja, freundlich.
A Amazon! Danke. No to wsadzimy sobie do skrzynki. A, w sumie był tutaj parking. No, tak to jest, jak się nie zna terenu. Właśnie na takich rzeczach traci się czas. Ale też mnie zbejtował samochód, bo tam stał na samym początku i czekał. Skrzynki pozamarzane. Pyk, pyk. Było napisane, żeby zostawić w szopie. Myślałem, że to będzie domek, a to jakiś blok. Ale na szczęście mamy kopertę i skrzynki na zewnątrz. Fota. W ogóle typ ma takie nazwisko, jak nazywa się miasto, w którym jesteśmy, nie? Niesamowite. Jeszcze jakby poszedł na tego burgera, który się nazywa Brandenburger, to już w ogóle by było niezłe kombo. Kurde, już się zaczyna robić ciemno. Zostało mi jakieś dziesięć stopów tutaj, a potem lecimy na domki. Jezu, jak się przestraszyłem tej postaci. O, ale mi się wywrócił. Dobra. No tutaj na przykład w ogóle nie widzę numeru. A, numer napisany na, na tej stronie słupka. Niesamowite.
O Jezu, mega... O Boże! Już bym się kurwa połamał. I tyle by było z wyprawy. Super. Mega fajnie odśnieżone schody. Bezpiecznie dla kuriera. To mi się właśnie podoba. Takich klientów to ja szanuję. Dostałem informację, że mam zostawić paczkę w piwnicy. Dokładnie tutaj. O, co to jest za jakiś inkubator do jajek? No nic. Musi być tak. Patrzcie, jaki pakiet box porządny. Ogólnie zaprezentuję wam, jaka jest ślizgawica, co? Właśnie taka, że można tak sobie robić. Tarara. Idziemy do sto sześćdziesiąt A. Nie wiem, gdzie to jest, czy to ten dom, czy może tamten. Nie mam pojęcia. Czy mogę napisać do twojego zięcia? Czy tutaj jest sto sześćdziesiąt A? Nie wiem. Dla mnie ty jesteś pakiet boxem. Zostawiam cię tu i pozdro. Mamy osiemnastą czterdzieści trzy i zostały mi czterdzieści pięć stopów, także musimy przyspieszyć tempa. Jesteśmy na takiej okolicy. Chyba już przejechałem numer pięćdziesiąt jeden, chociaż nie wiem. Bo oczywiście żaden z tych domów nie ma podświetlonego numeru i nie jestem w stanie tego zobaczyć. pięćdziesiąt jeden, ciekawe, który to numer. Ha, what? czterdzieści dziewięć. Na mapie jestem w ogóle przy numerze pięćdziesiąt siedem. Wejście zastawione autem. Numer jest tutaj. Szczerze nie interesuje mnie to w takim przypadku. I zostawiam paczkę w garażu. I niech sobie po prostu po to przyjdą, bo to jest dla mnie komiczne. Na przykład to się mega szanuje. Pokażę wam coś. No pewnie tego nie zauważycie, ale tam do samego końca, gdzie jest jasno, ciągnie się droga, nie? I pan napisał, że proszę podążać tą drogą, mój dom znajduje się na końcu, można zawrócić. I to się na przykład szanuje, bo już chciałem tu stanąć na samym początku i po prostu tutaj nie wjeżdżać. Zostawiam paczkę. Nie wiem, czy to naprawdę jest takie ciężkie dawać, dawać kurierom wskazówki. To jest idealna lokalizacja na paczkę. Patrzcie, jak to pięknie tutaj wygląda na mapie. Ja stąd właśnie jadę. Nie wiem, tutaj nie wiem, z pięć stopów. I jadę tutaj na resztę, to już nie wygląda za ciekawie. Mam nadzieję, że to będą domki. Mam sto dwudziestego pierwszego, godzina dziewiętnasta jedenaście. Nie wiem, czy dobrze widziałem, ale widziałem jakieś pudełko. Mam nadzieję, że na paczkę. Tak, pakiet bitte in the kiste. Spoko, dzięki.
No super. Nie wiem, jak można nie posypać sobie schodów wejściowych. Niesamowite to jest dla mnie. Dobra, oficjalnie został nam ostatni bak do rozpakowania. Zostało dwadzieścia jeden stopów, dwadzieścia dwie lokalizacje i czterdzieści paczek. Jakby kumacie to, że wyłączył mi się właśnie skaner i bardzo prawdopodobne, że on się po prostu rozładował i ja zero procent na skanerze. Masakra, dziewiętnasta pięćdziesiąt dziewięć, mi zostało osiem stopów. Co, odpalam go i po prostu będę z auta wszystko zaznaczał. Niech on się cały czas ładuje. Pierwszy raz mi się skaner rozładował, nie? Od tego mrozu zasranego. Super. Tutaj to kładę. Dobra, zostały nam ostatnie dwa stopy. Tutaj dwie koperty do jedynki. Tak się to schowa. Wspaniałe uczucie, jak się idzie doręczyć ostatnią paczkę. Pyk. No i dobra, mamy to. Dzień można uznać za zakończony. Godzina dwudziesta piętnaście na bazę trzydzieści minut, czyli o dwudziestej czterdzieści pięć będę na bazie dopiero, o dwudziestej pierwszej pewnie w domu. osiem czterdzieści jestem w pracy, dwie paczki do zwrotu z zamkniętej firmy, a szkoda, bo można by było mieć zero i bym nie musiał pewnie czekać w kolejce. Także tak, dzisiaj miałem dosyć ciężki dzień. Jutro widzicie się z Magdą. Nie zapomnijcie zostawić łapki, komentarza, suba, podbijcie też filmik i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!